Fundacja może podejmować jakąkolwiek działalność. Może podejmować, robić co chce, tylko będzie to yy, przyniosło ze sobą różne skutki podatkowe. Więc najbardziej takim preferowanym, o, najbardziej preferowaną działalnością fundacji rodzinnej to jest ich osiem, osiem, tak. Więc tak, przystępowanie do spółek handlowych, funduszy inwestycyjnych, czyli fundacja posiada udziały w jakichś spółkach. Może fundacja wynajmować, dzierżawić, czyli posiada jakiś lokal albo inny przedmiot, który wynajmuje albo dzierżawi. Może y, prowadzić obrót dewizami, ale tylko na potrzeby własne, na przykład jeżeli zysk, y, jeżeli prowadzi obroty w złotówkach, a świadczenia mają być wypłacane na przykład w euro albo na odwrót. Może prowadzić produkcję rolną na gruntach własnych albo dzierżawionych. Może nabywać, zbywać papiery wartościowe i inne instrumenty pochodne. I tutaj też to jest taki przykład, że jest bezpośrednio właścicielem na przykład akcji. Może udzielać pożyczek, ale tylko podmiotom powiązanym czy spółkom powiązanym. Nie może prowadzić działalności gospodarczej polegającej na udzielaniu pożyczek. Może zbywać mienie, taką może działalność prowadzić i może prowadzić gospodarkę leśną, czyli posiadać las, nim zarządzać. I to też może być jej własność lub dzierżawa. Takie są działalności fundacji rodzinnej. Dlaczego one są preferowane? Dlatego, że tam będą niższe podatki. Będzie tam piętnaście procent. Co będzie w innych przypadkach, o tym powiem w filmie dotyczącym podatków. Dziękuję bardzo.